Jest pierwsze nasze spotkanie, można powiedzieć autorskie, pod tytułem Cześć dziewczyny.
W naszym przypadku my dopiero zaczynamy i szukamy tego takiego bodźca, który by nam pomógł po prostu ruszyć z kopyta.
Fajna inicjatywa tutaj wyszła.
Skończyły się już krzesła?
Ta nazwa, przede wszystkim Cześć Dziewczyny, moim zdaniem zachęciła nawet do wzięcia udziału w czymś takim zwanym niewiadomym.
Siedziałyśmy przy kawie z Ulą i z Anią i wpadłyśmy na taki pomysł, żeby zrobić takie spotkanie, bo tego nam brakuje w Bielsku, żeby spotkać się z resztą dziewczyn.
Jesteśmy dziewczynami, które chcą sobie pomagać, chcą się wspierać i to jest bardzo istotny element, bo też wiadomo, jak początki biznesu w ogóle wyglądają.
I tak jak chyba tu wszystkie siedzimy, jednak wolimy się spotykać z kobietami po prostu osobiście. Wolimy wychodzić im naprzeciw, słuchać, co mają nam do powiedzenia, bo jeżeli robimy coś dla kobiet, to powinniśmy ich przede wszystkim słuchać.
Ja nie widzę waszych wad. Ja widzę przed sobą piękne kobiety i to jest dla mnie bardzo ważne, żeby pokazać w jakiś sposób tą waszą kobiecość, tą delikatność.
I jak ktoś mnie pyta, Paula, jak ty zrobiłaś to, to ja mówię, nie wiem. To się po prostu stało samo. Ale nie no, Paula, nic się może stać samo, tak? Czyli musi być praca, ciężka praca, zatrudnianie ludzi, marketing. Jak ty to wszystko robisz? Ja mówię, nie wiem, ja po prostu nie czuję ani jednego dnia, żebym ja pracowała.